To był dzień, na który czekałem całe życie. Dźwięk śmiechu gości mieszał się z radosną melodią graną przez orkiestrę, a ja stałem tam, czując się jak najszczęśliwszy człowiek na ziemi. Każdy detal był idealny, każda chwila zdawała się fragmentem najpiękniejszego snu. I wtedy weszła ona. W swojej białej sukni wyglądała jak anioł, a jej uśmiech rozświetlał całą salę. Moje serce biło jak szalone, gdy szła w moją stronę. Czułem, że właśnie w tej chwili zaczyna się nasze na zawsze. Aż nagle, w połowie drogi, zatrzymała się. Muzyka ucichła, a śmiech gości zamarł w powietrzu. Na jej twarzy malował się wyraz, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Spojrzała na mnie, a jej głos, choć cichy, rozbrzmiał w tej ogłuszającej ciszy jak grzmot. Nie mogę tego zrobić, wyszeptała. Czas stanął w miejscu. Widziałem szok w oczach naszych rodzin i przyjaciół, a potem zobaczyłem jego, mojego najlepszego przyjaciela, który wyciągnął do niej rękę. Patrzyłem, jak odchodzi z nim, zostawiając mnie samego na środku sali pośród setek par oczu pełnych litości. Nie było łez, nie było krzyku, tylko pustka i cisza, która raniła bardziej niż jakikolwiek dźwięk. Każde spojrzenie wbijało mi sztylet w serce. Świat, który budowałem, rozpadł się w jednej chwili. Wieczorem w pustym pokoju, który miał być naszym wspólnym gniazdem, zdjąłem obrączkę. Jej chłodny metal był ostatnim wspomnieniem marzenia, które umarło. Położyłem ją na stole, a jej cichy dźwięk był jak ostatnie pożegnanie. Odwróciłem się bez słowa. Bo czasem największy upadek nie jest końcem. Czasem to dopiero początek historii, o której świat nigdy nie zapomni. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie subskrypcję i kciuk w górę. Do zobaczenia wkrótce.